Witam, dzisiaj sobie zobaczymy, jak zgrywać prezentację PowerPointa do plików wideo. W tym celu na pewno potrzebujemy program E.M PowerPoint Video Converter. Ja już go mam teraz na pulpicie. Przeprowadzę Was przez proces instalacji. Wybieramy język. Dalej. Postanowienia licencyjne. Dalej. Gdzie chcemy zainstalować. No, u mnie ten folder już istnieje, ale zastąpię, u Was nie powinno się na świeżej instalacji coś takiego pojawić. Skrót na pulpicie, jeżeli chcemy, i na pasku szybkiego uruchamiania. Dalej i instalujemy. Możemy od razu uruchomić program. Jak widać, na pulpicie pojawiły nam się dwie ikonki. Korzystać będziemy z tej pierwszej, E.M PowerPoint Video Converter. Tutaj dodał się jeszcze Total Video Player, no, z którego na razie nie będziemy korzystać. Ewentualnie można nawet usunąć tą ikonę. Teraz tak. Tak wygląda ekran po uruchomieniu programu, tak wygląda całe okno programu. Wszystko jest po angielsku, więc będę starał się wytłumaczyć jak najprościej. Klikamy w punkcie pierwszym na New Task jako nowe zadanie, żeby dodać plik PowerPoint. Dalej wybieramy Add Files albo Add Folder. Add Files, czyli dodanie pliku PowerPointa bądź cały folder do przekonwertowania, zawierający pliki PowerPointa, czyli prezentację. Moja prezentacja znajduje się na pulpicie, więc wybieram pulpit i wybieram prezentację, otwórz. Po otwarciu pokazuje się okno wyboru formatu, który chcemy, do jakiego chcemy przekonwertować prezentację. Dla najlepszej jakości i w miarę małej wielkości pliku zalecam wybranie DivX Xvid. To jest to pole. DivX HD.
OK. Pozostaje nam tylko jeszcze wybrać, gdzie chcemy zapisać. Tak jak tutaj jest pokazana ścieżka, gdzie się zapisze, to będzie nazwa, a tutaj folder, do którego będzie zapisane. I tutaj zmieniamy, klikając na te trzy kropki, przycisk z trzema kropkami, Change Output Folder. I wybieramy, gdzie chcemy, na przykład na komputerze, bądź gdzieś na dyskach, bądź na pulpicie. Ja wybiorę bezpośrednio zapis na pulpitu. Tutaj potwierdzamy tak. I jedyne, co pozostaje, to nacisnąć przycisk Convert. Możemy jeszcze dostosowywać pewne opcje, natomiast mniej zaawansowanym użytkownikom proponuję zostawić wszystko domyślnie. Tak więc ewentualnie zmienić czas pomiędzy slajdami możemy sobie wybrać Transition Time Between Slides, czyli pomiędzy jednym obrazkiem a drugim. Można zostawić domyślnie, to całkiem ładnie się układa, więc to by było na tyle. Klikamy przycisk Convert. Tutaj informacje dla nas, które są mało istotne w tym momencie. Na pewno PowerPoint nie powinien chodzić w tle podczas tej konwersji. I klikamy OK. Trochę to trwa tak naprawdę na słabszych komputerach przy tej rozdzielczości, bo to jest Full HD. Naprawdę proponuję włączyć konwersję i iść sobie na przykład zrobić herbatę czy coś w tym stylu. Prezentacja sobie leci w tle. Dalej się konwertuje. Tutaj mamy postęp, które aktualnie okno jest konwertowane. Ok, jak widać, program już kończy konwersję. 37 klatka z 37. Jeszcze chwilkę i będzie stworzony plik wideo. Ok, więc plik wideo praktycznie skończony. W tym momencie otworzył nam się folder, w którym jest zrobiony ten plik wideo. Możemy go teraz odtworzyć.
To tyle. W tej chwili klikamy na nie, możemy zamknąć program i mamy stworzony plik wideo z prezentacji PowerPointa. Dziękuję za uwagę i zapraszam do dyskusji w komentarzach, zadawanie pytań. Powodzenia przy konwertowaniu.